Siemaneczko, witajcie serdecznie, jestem przy konsoli.
Fog glows as you approach, a mind still desperately yearning for connection.
Obiecałem, że zrobię osobny filmik z tym, jak rozwiązać po prostu tą zagadkę tutaj. Hmm, zapytaj umysł, czego potrzebuje. Nie no, rozpoczniemy manipulowanie, bo ja wiem, czego ten umysł potrzebuje. Musimy jedną stronę połączyć z drugą. I mamy tutaj opis. Mowa, rozum, pamięć, emocje. No i na przykład mowa musi iść na drugą stronę. No i mamy połączoną mowę. Czy dobrze? No to się jeszcze okaże. Przez każdy węzeł może iść tylko i wyłącznie jedno połączenie.
Uh, ma, ba, uh.
No mamy dwa połączenia. Pamięć. Żółty ma tam tylko tamto jedno, więc nie ma dyskusji. Musi iść tamtędy.
Well, welcome back, Master. Uh, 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 uh.
Welcome back, master. Hmm. No i został nam tylko żółty.
Time to see what's back there.
No i to by było tyle. Bardzo łatwo jest to ogarnąć, jak wiadomo, jak połączyć. Tutaj jeszcze jedno takie spojrzenie z boku, jakby komuś się nie chciało klikać. Dzięki bardzo za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to wiecie, lajkujcie, subskrybujcie kanał i do usłyszenia w kolejnych filmikach.